Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, siedemnasta szesnaście Ed zawsze mówiliśmy o korzyściach płynących z utrzymywania właściwego ciśnienia w oponach i konsekwencjach jego braku. Jednak ustalenie prawidłowego ciśnienia powietrza w pojeździe jest czasami bardzo trudne do określenia, a nawet zapamiętania. Ponadto większość z nas doświadczyła, że jedna z opon samochodu traci powietrze z chwili na chwilę, często nie mamy miejsca w pobliżu, aby napompować opony i musimy jeździć z opuszczonymi oponami. W dzisiejszych czasach, gdy prawie wszystko jest inteligentne, a rozmiary się zmniejszyły, sprężarki powietrza nie pozostają daleko w tyle. Na dzisiejszym rynku dostępne są przenośne sprężarki do prostego pompowania opon samochodowych. Te przenośne kompresory mogą być przechowywane w bagażniku samochodu i są zaprojektowane do pracy z wejściem dwanaście woltów, które mają wszystkie pojazdy. Bez wątpienia sprężarki te są bardzo przydatnym narzędziem, które może pomóc wyjść z kłopotów bez konieczności uszkodzenia opony. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem jednego z nich i nie wiesz, który najbardziej Ci odpowiada, tutaj zebraliśmy trzy najlepsze przenośne kompresory do pompowania opon samochodowych. jeden. Przenośna pompa sprężarki powietrza E P Auto dwanaście V. E P Auto dwanaście V ma moc znamionową sto dwadzieścia W z szybkością pompowania jeden przecinek zero sześć C F M. Ta pompa ma maksymalne ciśnienie robocze sto psi. Wyposażona jest w cyfrowy manometr z odczytem w czterech jednostkach, psi, kpa, bar i kilogramy slash centymetry. Ten przenośny kompresor posiada zabezpieczenie przed przegrzaniem, które automatycznie włącza kompresor w przypadku przeciążenia. G S P S T N pompka do opon. Ta sprężarka powietrza osiąga maksymalną wydajność siedemdziesiąt L min, umożliwiając napompowanie standardowej opony samochodowej od zera do czterdziestu psi w około jeden przecinek pięć minuty. Jest wyposażony w wąż powietrzny o długości jedenaście przecinek pięć stopy, a przewód zasilający, który łączy się z zasilaczem dwanaście woltów, ma taką samą długość, co daje łącznie dwadzieścia trzy stopy zasięgu, aby łatwo napompować opony od przodu do tyłu. trzy.
Szybka wydajność Kensun A C D C. Inflator Kensun działa zarówno ze standardowymi, jak i dwunastowoltowymi gniazdami zasilania pojazdu. Został zaprojektowany do pracy z różnymi nadmuchiwanymi przedmiotami oprócz opon samochodowych, z cyfrowym manometrem, wyświetlaczem L C D i konwersją jednostek. Producent twierdzi, że ta przenośna sprężarka jest w stanie pracować przez trzydzieści ciągłych minut przy ciśnieniu trzydzieści pięć psi. Przepływ powietrza wynosi trzydzieści L min, co czyni ją jedną z najszybszych pompek na liście. Wreszcie, jest objęty dwuletnią gwarancją. Możesz być zainteresowany.